Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Trendy Okulary. Nazywam się Magdalena Moczulska i tym osobom nowym, które dopiero zaczęły oglądać mój kanał, przypomnę to, kim jestem i czym się zajmuję. Jestem optykiem i optometrystą. Jestem od kilkunastu lat związana z branżą optyczną. Prowadzę swoje dwa salony optyczne w Tychach, do których Was zawsze bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli macie Instagram, to zapraszam Was także do obserwowania mnie na Instagramie. Zawsze dodaję tam też swoje inspiracje okularowe, a także możecie też po troszku zobaczyć to, czym się zajmuję na co dzień, zobaczyć też moje takie codzienne życie. Ale dzisiaj mam dla Was film taki bardziej gabinetowy. Przygotowałam dla Was 5 punktów, na które musicie zwrócić, idąc na badanie wzroku, czy do okulisty, czy do optometrysty. Film ma taką trochę przewrotną nazwę, bo nazywa się Grzechy okularnika i grzechy pacjenta w zasadzie, grzechy pacjenta w gabinecie. Więc myślę, że będzie to dla Was dobra instrukcja, czego nie robić podczas badania wzroku. Zacznijmy od pierwszej rzeczy. To jest brak odpowiedzi na pytania z wywiadu. Jest to generalnie szerszy temat, ale chodzi mi tu w tym momencie o to, że czasem pacjenci nie chcą mówić, czym się zajmują. Nie wiem, z czego to wynika, co Was przed tym powstrzymuje, ale to, czym się zajmujecie, w jakich odległościach najwięcej spędzacie czasu, jest niezwykle istotne, żebyście potem byli zadowoleni z tych zrobionych okularów i żeby ten wynik badania był taki najbardziej pewny pod tym względem, że w momencie na przykład, kiedy ja dobieram okulary do czytania i mam informację od klienta, że korzysta przez 8 godzin z komputera, to te polecane okulary będą inne niż u osoby, która potrzebuje tylko okulary typowo do czytania. Tutaj już wszystko wychodzi tak naprawdę podczas rozmowy. Inne będą, nie wiem, rekomendacje, Jeżeli bardzo dużo prowadzicie samochód, inne rekomendacje będą, jeżeli chodzi o szkła, jeżeli dużo czasu spędzacie właśnie przy komputerze. Więc to, czym się zajmujecie, ma ogromny wpływ na to, czy będziecie potem po badaniu zadowoleni też z okularów. Bo ja podczas tej rozmowy w gabinecie i myślę, że większość optometrystów i okulistów, którzy pracują też w salonach optycznych, bierze to pod uwagę podczas rekomendowania potem i przedstawiania rekomendacji już na salonie odnośnie szkieł do okularów, odnośnie zamówienia potem okularów, więc jest to bardzo ważne. Więc pierwsza rzecz, nie zatajajcie informacji o tym, czym się zajmujecie. Druga kwestia to jest zatajanie przyjmowanych leków. Jeżeli zapytam pacjenta o to, jakie leki przyjmuje, to często nie, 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 ja nic nie biorę, ale jeżeli wymieniam, czy to są leki na nadciśnienie, cukrzycę, tarczycę, czy to są leki sterydowe, hormonalne, antydepresanty, to nagle okazuje się, a jednak faktycznie coś tam jest. Więc zatajanie przyjmowanych leków nie jest dobre, bo czasem mamy jakieś wątpliwości co do korekcji, nie jesteśmy w stanie na przykład dobrać okularów, nam się wartości wahają, no i może to być spowodowane właśnie przyjmowanymi w danym momencie lekami, czy jakieś nietypowe bardzo objawy oczne mogą dawać konkretne leki, więc tutaj na to zwracam Waszą baczną uwagę. Trzeba mówić takie rzeczy specjaliście w gabinecie. Kolejna kwestia to jest zatajanie chorób oczu. Wiem, że niektórzy jakby uważają, że a jak nie powiem, że nie wiem, że ktoś inny mi powiedział zaćmę, to ja sprawdzę, czy ten specjalista jest faktycznie dobry. Ale zobaczcie, jeżeli nie powiecie o czymś, nie powiecie o tym, że mieliście na przykład już nawet nie chorobę, ale na przykład zabieg refrakcyjny, że macie wymienioną soczewkę wewnątrzgałkową, to całe badanie potrwa dłużej, bo jakby specjalista będzie musiał dochodzić do pewnych rzeczy. Dojdzie do tego na pewno, ale zajmie to po prostu, całe badanie zajmie dłużej i nie będzie to dla Was też komfortowe, bo musimy wykonać wtedy więcej, więcej procedur. Więc zatajanie chorób oczu no nie jest to dobra metoda i dobre zachowanie podczas badania wzroku, więc nie popełniajcie tego grzechu.
Czwarta już rzecz to są jakby opowiadanie swoich teorii i podważanie kompetencji specjalisty. Najczęstsza teoria, która niestety no już rzadziej to się zdarza, ale wydaje mi się, że to jest przynajmniej na ten moment nie do wyplenienia. Może za 10 lat to się zmieni, bo tak mam wrażenie, że w perspektywie prawie 10 lat, jak ja badam w gabinecie, że faktycznie to nam się jednak troszkę zmienia. Więc to jest głoszenie właśnie teorii, które gdzieś tam zasłyszane są i trzymanie się tych teorii bardzo kurczowo. Najpopularniejsza to jest, bo oko musi pracować. Mit obalony już dawno temu. Myślę, że słyszycie o tym, jeżeli oglądacie regularnie mój kanał nie pierwszy raz. Mit obalony jest już od wielu, wielu lat ustalony. Jak ja już wchodziłam do branży kilkanaście lat temu, to była prawda, to już było sprawdzone, więc myślę, że od około co najmniej 20 lat wiadome, że zawsze powinniśmy dobrać taką korekcję i mieć zastosowaną taką korekcję, jaka powinna być. Te okulary nie mogą być za słabe, nie mogą być też za mocne. Według wszelkich badań teoria, że oko musi pracować, nie jest absolutnie prawdziwa. I jest to smutne, wiecie, kiedy ktoś opowiada jakieś tam historie zasłyszane z wiedzy ludowej i podważa jakby całą wiedzę obecną medyczną, bo tak usłyszał, bo najczęściej to jest tak, że usłyszał tak od specjalisty kilkadziesiąt lat temu i uważa, że to jest nadal, że tak powiem, aktualne. Oczywiście, jeżeli pójdziecie do dobrego specjalisty, to każdy Wam to wytłumaczy, przedstawi wszystkie argumenty, może też się poprzeć wynikami badań. Natomiast no, jak się to słyszy w gabinecie po raz któryś, bo czasem się zdarzają takie czarne serie, no to już człowiek jest po prostu najnormalniej w świecie zmęczony. No i rzecz piąta, która też się zdarza. U nas, myślę, w gabinetach rzadko, to są naprawdę sporadyczne wizyty, sporadyczne sytuacje, ale to jest spóźnianie się na wizytę. No i teraz tak, ja to przynajmniej widzę w ten sposób, że ja staram się wyrobić w czasie. My mamy długi czas na wizytę przeznaczony, bo zapisujemy pacjentów co pół godziny, więc spokojnie jesteśmy w stanie się wyrobić ze wszystkimi procedurami, zbadać pacjentowi refrakcję, sprawdzić go też w lampie szczelinowej.
Na soczewki kontaktowe mamy przeznaczone aż godzinę czasu, ale w momencie, kiedy mamy sytuację, że mamy pełną listę i pacjent spóźnia się na przykład 15 minut, no to już to powoduje lawinę, że tak powiem, opóźnień, bo czasem się nie da tego nadrobić, czasem się da, ale nie zawsze. Więc szanujmy siebie, szanujmy swój czas, staramy się na wizytę nie spóźniać, a jeżeli wynika w międzyczasie spóźnienie w gabinecie, to uwierzcie mi, że najczęściej specjalista nie robi tego specjalnie. Myślę, że sporadycznie bardzo zdarzają się sytuacje, że obsówka jest jakby z winy specjalisty, bo on się z kolei spóźnił. Najczęściej to są osoby, które są bardzo rozsądne i bardzo skrupulatne. Więc no, nie denerwujcie się, jeżeli jest jakaś obsówka, bo może to wcale nie wynikać z winy specjalisty w gabinecie, ale może to wynikać z winy jakby zaistniałej sytuacji. Na dzisiaj to jest takie moje 5 grzechów. Jeżeli oglądają mnie optometryści albo okuliści, to dajcie koniecznie w komentarzu informacje jeszcze, jakie wy byście dodali do tego jeszcze dodatkowe informacje, bo może o czymś ja nie pomyślałam. Jeżeli filmik był dla Was wartościowy, dajcie koniecznie łapkę w górę. Obserwujcie mnie koniecznie na Instagramie, polubcie mój profil na Facebooku. Życzę Wam dzisiaj wesołych świąt, zdrowych, spokojnych i pogodnych, bo to też jest ważne, żeby podczas świąt spędzić fajnie, miło czas. Na dzisiaj, kochani, z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!